Witajcie widzowie! Tydzień temu minęły równe dwa lata, odkąd moja żona jest właścicielką tego czerwono-czarnego Yarisa. Postanowiłem więc zrobić taki krótki, sobotni film, w którym podsumujemy te dwa lata z tym samochodem. Zapraszam. Ci z Was, którzy śledzą motopasję Kamila od dłuższego czasu, dobrze wiedzą, że Toyota to jedna z moich ulubionych marek, a w każdym razie ta, którą wybieram rozumem, no bo moje serce jednak cały czas jest przy trójramiennej gwieździe na tych dwóch samochodach w garażu za Yarisem. Ten Yaris to w tym momencie jeden z trzech samochodów Toyoty, które są w naszej rodzinie, bo ja na co dzień jeżdżę Yarisem jedynką, którego też niedługo Wam pokażę, a moja żona jeździ tym, co zastąpiło tego Yarisa, czyli ProAce'em City Verso, w którym bez problemu mieścimy trzy foteliki i ten samochód w takim pierwszym wrażeniu również już poznaliście. Tego Yarisa natomiast wybraliśmy, zastępując nim takiego samego, tylko rok starszego i w dużo uboższej wersji Yarisa trzeciej generacji. Wówczas porównałem dla Was te dwa samochody, widzieliście już ten samochód na kanale i powiem Wam, że po tych dwóch latach na pewno wybór bogatszej wersji był tym właściwym. A dlaczego? No to właśnie o tym Wam dzisiaj opowiem. To zacznijmy od tego, że obejdziemy sobie Yarisa z zewnątrz. Dwukolorowe nadwozie, które zdecydowanie wygląda <laughs> świetnie. To po prostu nadaje temu samochodowi niesamowicie indywidualnego charakteru. Nie ma zbyt wielu Yarisów w tym dwukolorowym malowaniu. Na dodatek w tej wersji po pierwszym liftingu, która moim zdaniem prywatnie jest najładniejsza, nie ma jeszcze tutaj głęboko schodzącego tego zderzaka tak do samej maski, tylko jest jeszcze ta czarna listwa, to też zmienia troszeczkę wygląd całego samochodu. Soczewkowe reflektory świecą zdecydowanie lepiej niż klasyczne reflektory halogenowe z odbłyśnikami, z no, po prostu takimi wielokrotnego lustra, połamanego lustra, nie wiem jak to fachowo się określa. Światła do jazdy dziennej L E D, one po prostu atrakcyjnie wyglądają, mówmy się, naprawdę wyglądają dobrze. No i światła przeciwmgielne, dodatkowe światła przeciwmgielne to też jest coś, co ja osobiście bardzo lubię. Jak pójdziemy sobie bokiem, szesnastocalowe felgi aluminiowe. Na pewno na tych felgach ten samochód prowadzi się lepiej niż prowadził się tamten biały samochód na piętnastkach. Wszystkie cztery szyby elektryczne, ale o tym sobie opowiemy za chwilę. Natomiast popatrzcie też cały czas na ten profil, na to jak fajnie wygląda ten czerwony dół z tą czarną górą. Antenka jest troszeczkę przygięta, bo auto stoi w tej chwili pod pokrowcem, bo no tak naprawdę sprzedajemy go. Podjęliśmy decyzję, że chcemy go sprzedać, dlatego że niepotrzebne są nam trzy samochody daily. Mamy ProAce'a, mamy starego Yarisa, który jest trochę taką już w zasadzie rodzinną pamiątką w moim przypadku. No i jest ten samochód, który w tym momencie może posłużyć jeszcze komuś innemu i na pewno bardziej niż stojąc u nas na podwórku. Jest tył, gdzie znowu mamy LEDowe lampy, one wyglądają kapitalnie w nocy, zresztą zaświećmy postojówki, to już będzie to widać, jak one fajnie świecą. Popatrzcie, kapitalny jest ten kształt ledowego światłowodu. Do tego tutaj jest światło stop na diodach L E D. To naprawdę wygląda bardzo atrakcyjnie, bardzo fajnie.
Lotka to też jest element, o którym bardzo wiele osób zapomina. Bardzo często w ogłoszeniach Yarisy dwukolorowe są jako selection opisane, a mają na przykład lampy zwykłe plus lotkę, a to najczęściej związane jest z tym, że były po prostu rozbite. No i właśnie, jak już dotykamy tego tematu, jesteśmy tutaj z tyłu, to ten samochód kupiliśmy rozbity. W tym momencie widzicie zdjęcia z ogłoszenia z Otomoto, kiedy ten samochód kupiliśmy. Wymieniona była tylna klapa, natomiast szyba, jak, jak widzieliście na zdjęciach, jest ta sama. Tu jest zresztą numer rejestracyjny francuski wygrawerowany na tej szybie, ona jest po prostu przeklejona z tamtej klapy. No i dostać klapę, która ma otwory montażowe pod tą lotkę, to dopiero była przygoda. No i zderzak był wymieniony, przy czym zachowała się ta podpóreczka, ta nakładka, dzięki której zresztą widać, ona jest dość mocno scharatana, dlatego że po prostu można bez stresu, że się porysuje lakier, wkładać, wyjmować rzeczy z bagażnika do bagażnika, do bagażnika zresztą, który jest całkiem sporych rozmiarów. W tym momencie mój plecak zajmuje taką może jedną czwartą z tego bagażnika, ale jak sobie plecak wyjmę, to mamy tutaj podwójną podłogę. Tam tą podłogę za chwilę Wam pokażę, jak można zdjąć w dół, natomiast zwróćcie uwagę, pod spodem jest jeszcze koło dojazdowe, oczywiście gaśnica, trójkąt. Nie ma tutaj klucza do kół ani podnośnika, bo te rzeczy schowane są pod siedzeniem pasażera. No i popatrzcie, jak obniżymy podłogę, dużo większy bagażnik. Zresztą ten bagażnik jest większy niż w najnowszym Yarisie, o czym też Wam mówiłem, kiedy porównywałem tego poprzedniego Yarisa mojej żony do właśnie nowiutkiego samochodu prasowego, który miałem jeszcze zaraz po premierze poprzedniego Yarisa. No z tej strony to samo też, dwa kolory wyglądające świetnie, dwa kolory plus ta duża czarna felga, to wszystko robi wrażenie. Przejdźmy sobie teraz pod maskę, bo pod maską jest to, co ja najbardziej w tym samochodzie lubię, czyli czterocylindrowy motor tysiąc trzysta, niehybrydowy, z manualną skrzynią biegów o sześciu przełożeniach, bardzo krótko zestopniowaną, która lubi takie szybsze traktowanie. No i popatrzcie, cztery cylindry, to zresztą widać po tych wytłoczkach na tym plastikowym pokryciu tego silnika. No i nadal bardzo dużo miejsca, także tutaj ten układ hybrydowy, który przy silniku wtedy tysiąc pięćset bez problemu się tutaj mieści, no ma być gdzie podziany. Przy czym wtedy mamy trochę mniej praktyczny bagażnik, przy hybrydzie on wygląda trochę inaczej. A, no i to jest też ważne jeszcze, jak jesteśmy z zewnątrz, popatrzcie, tutaj są czujniki, czujnik deszczu i czujnik zmierzchu, także mamy tutaj automatyczne wycieraczki i automatycznie włączające się światła mijania, co w połączeniu ze światłami do jazdy dziennej sprawia, że możemy zapomnieć, że manetka po lewej stronie służy do czegokolwiek więcej niż do tego, żeby uruchamiać kierunkowskazy. Zanim jeszcze pójdziemy do przodu, zanim się jeszcze przejedziemy, zwróćcie uwagę, z tyłu jeździła ta nasza dwójka dzieciaków, a nawet kilka razy i trójka. Siedzenie jest w zasadzie czyściutkie, chociaż jak tak patrzę w obiektyw w tym momencie, to tu wygląda, że jest, no to chyba tylko przykurzone. No w każdym razie całkiem to wnętrze jak na półtora roku jazdy dwójki dzieci nie wygląda źle.
A z przodu mamy fotele, które też są charakterystyczne dla tych bogatszych wersji, właśnie dla Selection, z taką prążkowaną częścią. Wygląda to bardzo przyjemnie, chociaż tak naprawdę w jeździe <laughs> jakoś bardzo nie wpływa na komfort jazdy. Kierownica z pikowaną skórą, ze sterowaniem radiem, ze sterowaniem telefonem, z ogranicznikiem prędkości, a tutaj manetka od tempomatu. No i siądę może z tyłu, to będzie lepiej widać to, co tutaj z przodu jest, bo mimo szerokiego kąta to jednak segment B. No i tak, mamy gniazdo U S B, mamy gniazdo dwanaście woltów, mamy dwustrefową automatyczną klimę, mamy radio z nawigacją, z kamerą cofania, kamerą, która zresztą całkiem nieźle działa, to Wam za chwilę pokażę. No i światło, niestety tylko jeden punkt świetlny. Ja nie wiem, dlaczego w japońskich Toyotach nadal da się robić dwa punkty świetlne, w tych produkowanych w Europie zawsze jest tylko to jedno światełko. To jest na pewno duży mankament tego samochodu. Ale to nie są jedyne źródła światła, dlatego że w tej bogatej wersji mamy tutaj jeszcze światła przy słonecznikach. Aha, tak, musi być zapłon. A jak włożę kluczyk do zapłonu, to znowu się zacznie pikanie. O, świetne to jest. Oczywiście lustereczka, wszystko jest. I teraz, jak już mamy włączony zapłon, to wrzućmy sobie ten wsteczny bieg. I proszę bardzo, kamera, świetnie w niej wszystko widać. I najlepsze jest to, że ona w nocy nie traci na swojej jakości. Dalej bardzo dobrze świeci. Dobrze, wyjmijmy ten kluczyk. No i tak właśnie jest, jak chodzi o tą sferę, o tą sferę zewnętrzną, o to, jak ten samochód wygląda, o to, jaki jest w takim codziennym obyciu. Jak chodzi o eksploatację, no bo byliśmy pod maską, a w sumie nic Wam o tym nie powiedziałem. Z, w momencie, kiedy kupiliśmy ten samochód, miał dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Teraz, jak przed chwileczką widzieliście, tych tysięcy jest o dziesięć więcej. To bardzo niewiele jak na dwa lata eksploatacji, ale weźcie pod uwagę, że po pierwsze mamy tego Proace'a, którym zawsze jeździmy wszędzie, jeśli jedzie więcej niż tylko jedno z nas, a po drugie to tak naprawdę bardzo dużo jeździmy też samochodami prasowymi i efekt jest taki, że tymi naszymi prywatnymi autami nie pokonujemy zbyt wielu kilometrów, co jest kolejnym argumentem za tym, żeby ten samochód po prostu znalazł sobie nowego właściciela. A nowy właściciel będzie musiał się nim na pewno przejechać, a to będzie wyglądało tak, jak Wam zaraz pokażę. O tym, że Yaris przechodzi test Kamila, już wiecie, pokazywałem Wam to w poprzednim filmie z Yarisem trójką, więc to sobie odpuścimy. I od razu przechodzimy do tego, jak ten samochód jeździ przez dwa lata. Potwierdza się tutaj powiedzenie Jamesa Maya, że lepiej niż jakieś super sportowe auto jest mieć auto takie średnie, bo łatwiej jest dojść do limitów jego możliwości, łatwiej jest poznać to, co ten samochód potrafi. W przypadku tego auta dokładnie tak jest. Ono bardzo dużo potrafi, ponieważ ma dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, ale jednocześnie nie jest jakimś totalnym zabijaką, dzięki czemu można nim bezpiecznie jeździć, a jednocześnie ma, ma się tą świadomość, że pod nogą zawsze jest odpowiednia ilość mocy do tego, żeby w razie potrzeby wyprzedzić ciężarówkę czy też autobus.
Skrzynia biegów ma krótkie przełożenia, ale jak to w Japończyku jest to bardzo precyzyjna skrzynia biegów, skrzynia biegów, która lubi takie bardzo szybkie zmiany biegów i nie ma z tym najmniejszego problemu, że ten bieg momentalnie przeskakuje. Nie ma mowy, żeby tutaj nastąpił jakikolwiek zgrzyt. Sprzęgło chodzi bardzo delikatnie, bardzo płynnie, bardzo lekko. Ale znowu, tak jak mówię, to nie jest ścigant, to jest samochód, którym się bardzo przyjemnie podróżuje, bo nie brakuje nam mocy spod świateł, nie jesteśmy zawali drogą, a jednocześnie podróżujemy w komforcie. W komforcie, który zapewnia nam po pierwsze to bogate wyposażenie, naprawdę automatyczna klimatyzacja to jest coś, czego mi w Proace'ie bardzo brakuje i nie wiem, jak można w dzisiejszych czasach zrobić duży samochód rodzinny i nie dać do niego automatycznej klimatyzacji. Tutaj ona jest i to jest element, którego będzie mi brakowało obok silnika chyba najbardziej. Ale jest tutaj też coś, co w zasadzie bardzo zaskakuje, dlatego że nie spotkałem innego Yarisa z tym wyposażeniem, a jest to to podłokietnik. Podłokietnik, który jak wyjedzie się tym Yarisem na autostradę, a to jest też miejsce, w którym on sobie bardzo dobrze radzi, to możemy oprzeć nasz jeden łokieć na podłokietniku fotela, drugi na podłokietniku drzwi i podróżujemy sobie w komforcie, we względnej ciszy, bo jak na samochód małolitrażowy, jak na samochód segmentu B, mamy tutaj naprawdę niezłe wyciszenie, niezłe reflektory, o czym Wam już mówiłem, niezłe wyposażenie, wystarczającą moc. Naprawdę, jak wrzucimy szóstkę, te obroty są niziutkie, ten samochód sobie wtedy delikatnie jedzie, spalając bardzo umiarkowane ilości paliwa. Tutaj zmieścić się w sześciu litrach na sto kilometrów to nie jest żaden problem na trasie. Po mieście będzie to około siedmiu, więc no, też wartość na czterocylindrowy silnik jak najbardziej akceptowalna. W tym samochodzie nie znajdziemy całej masy irytującej mnie w wszystkich prawie nowych samochodach asystentów jazdy. Tutaj tak naprawdę mamy system stabilizacji, kontroli trakcji, system stabilizacji toru jazdy, system A B S i wystarczy. Cóż nam więcej jest potrzebne? Kierowca musi patrzeć na to, co się dzieje na drodze, a nie liczyć na to, że jakiś asystent pasa ruchu będzie go korygował, albo że jak włączy migacz i nie popatrzy w lusterko, to go kierownica szarpnie, bo w martwym polu ktoś będzie. Nie, to kierowca odpowiada za to, żeby nie doprowadzić do stłuczki. Dzisiaj, kiedy mandaty są szczególnie podniesione, kiedy mandaty są bardzo wysokie, na pewno warto o tym myśleć, że nie ma elektronika nas wybawić z jakichś trudnych sytuacji, to my mamy wiedzieć, co się dzieje na drodze. No i o tym, żebyśmy tej uwagi od drogi zbytnio nie odrywali, na pewno pomaga nam w tym właśnie system audio, który ma oczywiście możliwość zintegrowania telefonu przez Bluetooth. Mamy tą nawigację, no i wybór stacji radiowej też jest dosyć prosty, bo są duże przyciski, które nam opisują to, jaka stacja radiowa jest w danym momencie włączona i jaką możemy sobie wybrać, bo też jest tutaj taka fajna funkcja, z którą nie kojarzę, żebym spotkał się w innych samochodach, że na bieżąco aktualizuje nam sześć stacji, które mają najmocniejszy sygnał. Możemy coś takiego włączyć i wtedy po prostu przełączamy sobie pomiędzy stacjami, których nazwy się nam wyświetlają z R D S-u na wyświetlaczu. Fajna rzecz, ale to też jest element tylko wyposażenia, który właśnie uprzyjemnia codzienną jazdę.
Ponieważ jest to samochód głównie mojej żony, no to ja z tych dziesięciu tysięcy kilometrów pokonałem, podejrzewam, może ze trzy. I w czasie tych trzech tysięcy kilometrów to, co najbardziej w tym aucie lubiłem, to moc tego silnika jeden trzy. Bo popatrzcie, w tym momencie wyjeżdżamy z terenu zabudowanego. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, trójeczka. Kapitalny silnik. Fajnie przy tym brzmi, nie wiem, czy to słyszeliście, a ten samochód naprawdę bardzo fajnie brzmi, kiedy przyspiesza do tych wyższych obrotów. Tutaj jeszcze można zwrócić uwagę na jedną, już taką ostatnią rzecz. Na to, jak genialnie wybiera zawieszenie tego samochodu. Jest bardzo sprężyste, jednocześnie sztywne, a przy tych szerokich oponach wszelkie nierówności, takie uskoki, lekkie osuwiska, które na asfalcie się tworzą, zwłaszcza jak jedzie się pod taką stromą górę, jak przed chwilą to właśnie robiłem, po prostu idealnie wybiera. To zawieszenie przelatuje nad nimi, doskonale samochód sobie z nimi radzi, przez co prowadzi się po prostu pewnie przy tych wyższych prędkościach, do których ten silnik jeden trzy jak najbardziej predysponuje, więc nie tylko w mieście, nie tylko na autostradzie, ale też w podmiejskich dróżkach. No teraz już jesteśmy w terenie zabudowanym, jedziemy sobie spokojnie, ale w podmiejskich dróżkach, gdzie można te dziewięćdziesiąt na godzinę pojechać, czasami po lekko krętej drodze, Yaris potrafi dać też sporo frajdy z jazdy. Miało być krótko, zatem przejdźmy do podsumowania. Tak, za tą moc zdecydowanie będzie mi tego samochodu brakować, za jego wysokoobrotowy, taki w starym stylu japoński charakter. Ten silnik oraz fakt, że przez te dwa lata poza okresową wymianą oleju i laniem paliwa nic kompletnie nie musieliśmy do tego samochodu dokładać, nic nie musieliśmy w tym samochodzie naprawiać, sprawia, że utwierdzam się w przekonaniu, że jednak bogata wersja, większy silnik to jest to, co jest najważniejsze w samochodzie. I trochę mi będzie szkoda, kiedy już znajdzie sobie nowy dom. Mam nadzieję, że to podsumowanie dwuletnie eksploatacji Yarisa się Wam podobało. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu Motopasji Kamila i do zobaczenia w środowym vlogu.